W jaki sposób Temu hoduje niebezpieczne dla sprzedającego patologie i jak sobie z tym radzić? O co musisz zadbać, aby Twoje oferty na Allegro były nadal widoczne dla kupujących po ostatnich zmianach? Oraz dlaczego Allegro lokalnie zyskało obecnie na znaczeniu? Te tematy poruszymy w dzisiejszym odcinku Sprzedaży przy Kawie. Witam Ciebie. Ja nazywam się Konrad Smolarek i jak zawsze przechodzimy od razu do konkretów. Zaczniemy od Temu, a konkretnie temu, co musisz wiedzieć, jeżeli planujesz sprzedawać na tej platformie lub jeżeli rozpocząłeś sprzedaż, a być może nawet nie zdajesz sobie sprawy ze skali wyłudzeń, która dzieje się za Twoimi plecami. Wszyscy dobrze wiemy, jak proklienckie jest Allegro, ale to, co dzieje się obecnie na Temu, można porównać chociaż do słynnej promocji Lidla, polegającej na tym, że jeżeli klient nie był zadowolony z zakupionego produktu, mógł przynieść puste opakowanie i sklep oddawał pieniądze za zakup. Nie zapomnę tych pustych, śmierdzących pudełek wyłożonych na taśmę przez Januszy, którzy zwracali wszystko jak leci. Jak można się domyślić, sklep szybko z tego rozwiązania zrezygnował. Nie był to dobry pomysł na polskim rynku, biorąc pod uwagę, jak sprytnym jesteśmy społeczeństwem. Ale wracając do tematu. Temu jest wyjątkowe nie tylko z uwagi na odwrócony system sprzedaży, czyli brak prowizji, bo platforma dokłada swój narzut do ceny bazowej produktu netto, którą ty ustalasz, ale również ze względu na swoją politykę pobłażliwości dla roszczeniowych, kompletnie wydumanych zgłoszeń klientów. Wyobraź sobie taką sytuację, że klient składa zamówienie w twoim sklepie, ty realizujesz je w deklarowanym czasie, paczka dociera do klienta i nagle widzisz lub nie widzisz, bo to jest dosyć skrzętnie ukryte na platformie, że klient otworzył wniosek i poprosił o zwrot środków, ponieważ oczekiwał czegoś innego. Jako zdjęcie, uwaga, sfotografował ścianę. I to w biegu, bo zdjęcie jest rozmazane. I to okazało się wystarczające, bo platforma, jeżeli nie zareagujesz na czas i nie odrzucisz wniosku, zatwierdzi takie roszczenie i potrąci część ułamkową wartości zamówienia. Jeżeli odrzucisz wniosek i poprosisz o dosłanie zdjęć obrazujących dany problem, to w 95% przypadków już kupujący zaniecha takiego działania. Ale jeżeli masz już kilkadziesiąt do kilkuset zamówień dziennie na Temu, skala tego procederu jest porażająca. Klienci są przyzwyczajeni, że Temu oddaje pieniądze nawet za najbardziej absurdalne wnioski. Ale jak sobie poradzić z tą falą wyłudzeń? Jest rozwiązanie dosyć proste. Należy wejść w zakładkę Moje konto, ustawienia zwrotów, następnie z górnej belki wybrać rozstrzygnięcie w przypadku konieczności zwrotu przedmiotów i w tym oknie wyłączyć automatyczne, bezzasadne zwroty pieniędzy. To bardzo pomocne, ponieważ skala wyłudzeń jest absurdalnie wysoka, ale myślę, że Temu niebawem pójdzie po rozum do głowy i stopniowo będzie Januszom uniemożliwiać zakładanie takich wniosków, tak jak Lidl poszedł po rozum do głowy w tej promocji, o której wspomniałem. Link do tej zakładki znajdziesz pod tym filmem. Drugim tematem, który chciałbym dziś poruszyć, jest nowy widok Allegro Business. Na grupach tematycznych można zaobserwować, jak wielu sprzedawców zauważyło gorsze wyniki sprzedażowe w ciągu ostatnich dni. Najczęstszą przyczyną takiego stanu rzeczy jest to, że widok jest defaultowo ustawiony na biznes, a jeżeli sprzedawca nie uzupełnił stawek VAT w swoich ofertach, nie będą one wcale widoczne dla kupującego, który ma ten widok aktywny.
Aby Twoje oferty były widoczne, musisz zadeklarować, że wystawiasz fakturę oraz podać stawkę VAT. Robi się to wybierając ofertę lub grupę ofert na widoku Mój asortyment. Z dolnej belki należy wybrać warunki sprzedaży, następnie pozostałe i uzupełnić opcję faktury i stawki VAT, a następnie kliknąć zapisz. Wtedy w zakładce Mój asortyment pod oznaczeniem Smart pokaże się również prostokąt z napisem Biznes. To rozwiąże problem braku widoczności Twoich ofert na widoku biznes. Ostatnim tematem, właściwie protipem, który dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, jest potężna zmiana dotycząca pojawienia się Allegro lokalnie w Buyboxie. Teraz możesz wystawić swój produkt z Allegro lokalnie jako używany i zająć kolejne zaszczytne miejsce w Buyboxie. Może to posłużyć jako dźwignia i boost widoczności praktycznie zerowym kosztem dla Ciebie. Kolejnym takim wyróżnikiem może być również dodanie oferty w formie licytacji, co jest też już naprawdę mało używane, a potrafi być świetną, prostą, fajną dźwignią, takim unikalnym wyróżnikiem w Twoich ofertach. A na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Cię do lajkowania, komentowania i subskrybowania, aby być na bieżąco i otrzymywać świeżą porcję wiedzy i protipów. Możesz również zapisać się do listy mailingowej i otrzymywać wzory pism przydatne w rozwijaniu sprzedaży na Allegro za darmo. Cześć i do następnego!